Jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, to ten rynek się został tak naprawdę przez ostatnie dwa lata zlikwidowany. W ostatnim, w ostatnich dniach grudnia U R E, Urząd Regulacji Energetyki, przeprowadziło aukcję, którą, która miała bardzo duże problemy i spowodowało to zamieszanie, tak naprawdę wejście w życie kolejnej nowelizacji zbiło się w taki, taki, taki pakiet jakby niekorzystny dla tego rynku, więc przez następne dwa trzy lata, zanim ten rynek odżyje, jeżeli będzie taki impuls, to, to, to dominować będzie węgiel i tak naprawdę dyskusja o tym, jak dostosować te warunki, które mamy, czyli ten miks energetyczny, do, do tego, co jest w Polsce najbardziej opłacalne i co, na co Unia pozwoli. To, że pojawia się przez, w przestrzeni publicznej smog, nie w całości spowodowany elektroenergetyką i ciepłownictwem, no też będzie wywierał zdecydowanie wpływ na, na, właśnie na tę branżę, bo w, w domyśle ludzie też kojarzą dymiące ko-, ko-, kominy elektrowni właśnie z emisją do, do, do atmosfery trujących substancji.